Jeśli zastanawiasz się, dlaczego pracujesz coraz więcej, a stać cię ciągle na to samo, albo na coraz mniej, to posłuchaj rzecznika rządu, on ci wyjaśni.
Pojawił się komunikat Ministerstwa Finansów o tym, że od przyszłego roku rośnie akcyza o 15%. To jest Na alkohol, ale też na ten podatek cukrowy, czyli wzrosną też ceny napojów słodkich.
Na alkohol. To są prace przygotowane przez Ministerstwo Finansów, także we współpracy z Ministerstwem Zdrowia. Dochody Polaków w ostatnich latach rosły dużo szybciej niż ceny na alkohol, co sprawiło, że
Ale to jest jednak są podatki pośrednie, czyli
alkohol stał się dostępny niż był wcześniej, jeśli chodzi o cenę.
Bawią się nami jak w Simsach, żebyśmy zawsze gonili i nigdy nie dogonili tego, na czym nam zależy. I to nie chodzi o alkohol. Idziesz do roboty, wystarcza ci na życie. Idziesz do drugiej, żeby kupić sobie samochód. To ci zrobią inflację, żebyś nigdy go nie kupił. Głosując na tych złodziei, zawsze będziesz gonił i nigdy nie dogonisz. Aż do śmierci. Dlatego przestań na nich głosować i następnym razem wybierz mądrze. Polecam zagłosować na pana Grzegorza Brauna. Spróbuj, choć raz.